Kto odjął mi subskrybera? Kto z was?
No i teraz jak widzicie, jestem na pewnej lokacji, gdzie zmieniłem jej wygląd troszkę. No większość z was już się pewnie domyśliła, co to jest za lokacja, ale to przejdziemy po kolei. Lecimy od moich najstarszych dodatków. Co my tutaj mamy najstarszego? Najstarsze co jest i co przeżyło, to jest ten motyw, który wam zaraz pokażę. To jest motyw złoty i ja go splagiatowałem troszkę od takiego gracza Iona, bo on zrobił tam ten Diablo Dark, nie? No i on mi się podobał ten motyw i tak dalej. Więc ja sobie stwierdziłem, że ja się o to ja zrobię swój z jego wersji, no i zmieniłem po prostu kolor, ale to trzeba chwilę. Troszkę źle, że jesteśmy w tym miejscu. Ja lepiej stąd wyjdę. Jak widzicie, jest też mapka niżej zrobiona, bardzo fajna i N P C. To też do niej dojdziemy później. A najpierw chciałem pokazać te motywy troszkę, nie? No bo czemu nie? Mi się wydaje, że jest on spoko, no ale... A, to jeszcze wam pokażę chwilę. Że administracja mi odrzuciła go. Gdzie to jest? E, tu jest skórka cytrynowo-złota. Plagiat motywu Iona i tyle w temacie. Dobra, za-, zabijemy sobie tego zajebistego króliczka. No i, no i tak wygląda. No jest nawet ok, jak na pierwszy, właściwie drugi motyw, bo pierwszy był niebieski chyba z tego co pamiętam. Zrobiony dla mnie, ale jeżeli, jeżeli gdziekolwiek przetrwał screen, to wam pokażę. No ale usunęli nam Margo Extend, więc nie pokażę wam moich starszych dodatków. Dobra. Następne co zrobiłem, to był motyw Aqua, bo ten tam się pluli, że, że to jest plagiat Iona, więc zrobiłem swój jakby, nie? No to już większość chyba zna z was ten motyw. Jest on dosyć spoko, jak, jak, na, jak na pierwsze moje motywy, to jest naprawdę dosyć spoko motyw. Widzicie, jest taki. Ja bym zmienił ten interfejs, ale mi się nie chce, szczerze mówiąc. No tak samo króliczek, no troszkę jest za bardzo, za bardzo niebieski. Tak, tak, tak za bardzo niebieski wodą. Błękitną, o. Dobra, następne co, my, mnie, co ja zrobiłem, to był bodajże albo motyw Dubstep, poczekajcie, ja zobaczę, kiedy on jest opublikowany. Pierwszy był ten, dobra, czyli ten był pierwszy. Eee, okay.
Następnym moim dodatkiem jest motyw mroczny, który jest dosyć profesjonalnym już motywem w Margonem. Całkiem ładnie wygląda, się komponuje. Co z tego, że tu jest ten yy, podstawowy ten panel margonem, jak, jak jest ok, nie? Wygląda nawet spoko. No i bijemy sobie oczywiście, wyskakuje. A, no nie lotło na mięso z królika. No patrzcie, jak zmienili nam, nam, nam margonem. No i jest mięsko kochane z królika. Widzisz, zajebiste. No. No i tak się prezentuje nasz motyw piękny. Jest spoko moim zdaniem, więc no. Bardzo mi ładnie wyszło, ale następny w kolejności motyw jest motyw dubstep na potrzeby tego, że jak ktoś słucha sobie takiej fajnej muzyki, to też może jakby się skomponować razem z grą, więc stworzyłem takie oto coś. I no komponuje się dość, no troszkę jest problem z odczytaniem tego czatu, ale no to tam. Ważne, że ten oryginalny czat da się odczytać. Tutaj nie zmieniłem tych, ale tam zapomniałem pokazać, że tabliczki też są zmienione. Co tu jeszcze? A, no tak, yy, króliczka trzeba zabić. I tutaj też zmieniłem to, wcześniej było takie, za bardzo raziło w oczy i też nie, jak widzicie nie ma tła. Nie ma tła, bo wcześniej było tło yy, białe i też raziło w oczy, bo... Znaczy był obrazek tam w kontraście, w kontraście bieli, ale już go nie ma, dobra. Następne co my mamy to... O, nie mamy już, a nie mamy. Mamy motyw strong. Czekajcie. Eee, motyw strong mamy kolejny w kolejności. I on jest darmowy, jakby ktoś chciał. To jest darmowy motyw, możecie sobie tutaj zmienić tą. Ja go nie, ja go nie odświeżałem w ogóle, ale no widzicie. Jednak jest taki średni moim zdaniem, to troszkę razi w oczy, ale no trzeba było to zmienić. Jak dla mnie jest nawet spoko. No ważne jest to, że możecie sobie zmieniać właśnie te laseczki tutaj, czy tam mężczyzn, jak to woli, bo też panie pewnie też mnie oglądają, nie? Sobie można pozmieniać, to ja tam może kiedyś to dodam. Nie liczcie, że to dodam, bo jestem leniwy. Bo teraz wiecie, no już tak trochę wyrastam z Margonem i jednak nie będę robił <laughs> dodatków do Margonem, nie? Dobra. Kolejny w kolejności jest coś najlepszego, co wam się bardzo spodoba i tutaj się pojawi gdzieś znaczek plus szesnaście, ale to za chwilę. Jest to motyw laseczki, który jest w tym oto zajebistym miejscu i wiele osób go ode mnie chce. Jest to niestety motyw prywatny, zrobiony specjalnie na te potrzeby, żeby, żeby weszedł pewik. Ech. Czemu tu przyszłeś? Dobra. Jest to motyw, zrobiłem go specjalnie po to, żeby ktokolwiek go chciał zakupić. To nie jest dla ciebie. Ej, ej, nie, nie wolno ci patrzeć. No nie patrz się tutaj.
No i to jest taki motyw zajebisty, gdzie tutaj macie ogromny wybór, ale jest on prywatny i mogę wam go udostępnić, ale niestety musicie do mnie napisać na fanpage'u, że chcecie go ode mnie zakupić, no bo on nie jest, nie, nie jest on jednak darmowym motywem. Tak, i też przydałoby się, jakbyście mieli ukończone szesnaście lat, no i byłoby spoko. To jest motyw taki typowo, typowo zajebisty jakościowo. Jeszcze można sobie popatrzeć na fajne obrazki. Okej. Dalej, co my mamy dalej? Chociaż nie, źle zrobiłem. Źle zrobiłem, czekajcie chwilę. Ok, lecimy dalej. Tutaj mamy skórkę cytrynowo-złotą, to już wiecie. Później był motyw aqua, skórka aqua zrobiłem tak specjalnie, żeby mi splagiatował nazwę. Motyw mroczny, motyw dubstep, yy, czcionkę dodałem, ale się nie przyjęła, bo nie każdemu będzie działać. O, mamy motyw Takedy jeszcze przecież, czekajcie, to ja wam pokażę motyw Takedy. Gdzie to jest? Takeda chyba. Jeszcze zrobiłem motyw dla Takedy, no widzicie. Jaki jestem miły. Kiedyś była tak, kiedyś był taki klan zajebisty Takeda, ale już go nie ma. Nie będę przedłużał jakby tego tematu. Ale no też to jest troszkę splagiatowane, ale wygląda całkiem ciekawie. Jak dla mnie, co nie? Chociaż nie no, plagiat taki troszkę. Dlatego no nie używam tego. Ale no nie zmienia faktu, że jest to, prawda? I następne co mamy? Obramowania Megasa. No to obramowania takie zwykłe, naj, najzwyklejsze na świecie mam. I czemu ja z nich nie używam, skoro je zrobiłem? Nieważne. Dobra, następny jest badzior. Właśnie, motyw badziora też wam nie pokazałem, to pokażę wam później. Odpisz za mnie to jest yy, no troszkę splagiatowane, ale jest on prywatny, więc mogę to mieć. E Q Megasa. A to, to, to jest coś ciekawego, nie powiem wam co to jest. Motyw zajebistość. Mam motyw zajebistość. Trzeba go chyba usunąć, wiecie? Dobra, następny motyw strong. Co tu się stanęło? On nie jest publiczny. Kurwa, działa przecież, o chuj wam chodzi. O, o co wam chodzi, ziomki? Przecież działa.
Okej, no przecież działa, widzieliście sami, że działa, więc nie wiem, o co chodzi. Następne, siedziba Takedy, to wam pokażę zaraz. Spamer, to wiecie, ładowanie gry dla chłopców, haha. I motyw laseczki. Dobra, to już przeszliśmy. Jeszcze mam wam pokazać motyw badzior. No i to jest, tak, to jest motyw klanowy, gdzie widzicie, zrobiłem motyw klanowy dla mojego klanu, w którym nikogo nie mam, <laughs> hehehe. I jest różowa czcionka dla mnie, oczywiście jako admina, jest siedziba tutaj cała. Kiedyś klan był parówy jaja, ale teraz już go nie ma. No i tutaj wiadomo, N P C są i tak dalej, była klanowa lokacja i tak dalej. No ja mam ogólnie mapki pozmieniane, ja wam je może pokażę, jak to wygląda wszystko. Bo nie chcę mi się iść na tę lokację, wiecie? E, siedziba Takedy. Wait. E, dobra. Tutaj macie mapkę Roana piętro pierwsze, mapkę e, Roan, mapkę domu Roana na dole. Tutaj jest mapka Tolloka, jak widzicie zrobiona na taki domek, nie na, na jaskinię. No, jakościowo tutaj widzicie jest tak nie za bardzo w, w tym miejscu, ale reszta jest spoko. Jest tam troszkę bugów, ale to tam nieważne. To jest, jak widzicie, no nie muszę, nie muszę wam tłumaczyć, jaka to jest mapa i to jest chyba najlepsza mapa, ale Tajny Pig jest kochaną suką, dobra. To jest mapka, wiecie kogo? Goplany, prawda? No. Bardzo mi się podoba, ale no na Goplankę rzadko kiedy teraz wchodzę, bo jak wiecie, nie gram, <laughs> hehe, no. Gram teraz w Lola częściej i jestem na praktykach, więc no wiecie. Dobra. Czy coś... Aha, jeszcze mam wam pokazać motyw Badziora. To czekajcie, lognę sobie na ten. A tutaj też mam laseczki. Czekajcie, wyłączę motyw. Okej, i ten motyw uważam chyba za najbardziej udany motyw Badziora. Jest jakościowo przepiękny. I jak ktoś chce taki super fajny motyw, to zapraszam na serwer Badzior. No. No i chyba wszystko o moich dodatkach. No to głównie są grafiki, jakieś motywy i prze-, zmiany mapek i jedyne co tam to mam klanowy dodatek, który jest w porządku, bo też są neony tam, nieważne. Jak ktoś by chciał do klanu, to ja chętnie przyjmę, tam ktoś może sobie dołączyć i rozwijać mój klan, to by było spoko. Tam nie mówię, żeby jakieś, jakieś, jakiś fajnych graczy przyjmować, tylko jakiś tam lamusów, no i tam później się ich wyrzuci i tak dalej, wiecie, o co chodzi. To będzie chujowy, to się go wyrzuci, po prostu, dobra. To na razie.